Takiej historii mogłyby pozazdrościć Chełmowi największe aglomeracje w Polsce. Tu, gdzie dziś stoi sylwestrowa scena, 100 milionów lat temu znajdowało się dno oceanu. Pozostały po nim pokłady kredy, którą można pisać dalsze dzieje miasta, a wystrzałowy Sylwester na Lubelszczyźnie z Republiką otwiera zupełnie nowy rozdział. Ekspres Plus, Rafał Patyra, jedziemy z Chełma.
Reporter Republiki na scenie w Chełmie zaraz opowie o przygotowaniach do wielkiej sylwestrowej zabawy. Nie tylko w drodze na Sylwestra do Chełma należy zachować rozsądek za kierownicą. W Ekspresie Plus o pogarszającej się pogodzie są ostrzeżenia przed gęstą mgłą i marznącymi opadami. Zanosi się na huczne urodziny. W nadchodzącym roku minie 150 lat od założenia Opery Garnier w Paryżu, ważnego symbolu francuskiej kultury. Byliśmy na próbie Małej Armii Janosika. To największa góralska kapela w Polsce, skupiająca dzieci, młodzież i dorosłych z południowej części kraju.
Przygotowania do wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką idą pełną parą. Ekipa techniczna już od ponad tygodnia uwija się w pocie czoła, żeby wszystko było tip-top. Mateusz Nowak na Sylwestrze śpiewać nie będzie, ale okazji do pojawienia się na scenie zmarnować nie mógł. Takie szanse życie przynosi czasami tylko jeden raz.
Szanowni Państwo, już za 3 dni na tej scenie będzie działa się prawdziwa magia. Ja jeszcze w kasku, ponieważ trwają tutaj prace, no i oczywiście trzeba uważać, ale to, że będzie działa się magia, wiem nie tylko dlatego, że wystąpią tutaj największe gwiazdy muzyki tanecznej, ale też dlatego, że zasięgnąłem nieco języka i dowiedziałem się, że ekipa, która pracuje tutaj od 18 grudnia, 10 godzin dziennie, żeby zbudować najlepszą scenę sylwestrową w Polsce, przywiozła 40 ton sprzętu w 4 ciężarówkach. Robi wrażenie, prawda? Szanowni Państwo, będziemy mieli tutaj 600 takich punktów świetlnych. One będą oświetlać tę scenę, żeby nasze gwiazdy świeciły jeszcze jaśniej, żeby biły prawdziwym blaskiem. I tutaj mamy też ekran LED i takich ekranów LED jest tutaj 300 metrów kwadratowych, więc zapowiada się naprawdę niesamowite, wystrzałowe widowisko. No bo przecież usłyszymy tutaj hity Boney M, usłyszymy hity Bad Boys Blue, będzie oczywiście Kapitan Jack, ale też polskie zespoły MIG, Delfis, Kombi, Lombard, Weekend. Naprawdę zapowiada się kapitalne widowisko tutaj w Chełmie. No i szanowni Państwo, nie oszukujmy się, chyba nie macie już żadnych wątpliwości, z kim spędzić tego Sylwestra. Zapraszamy 31 grudnia do Chełmu, a jeżeli ktoś tutaj nie może się pojawić, no to oczywiście przed telewizory odpalamy Telewizję Republika i bawimy się do białego rana.
Podczas wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką będzie można posłuchać m.in. największych przebojów zespołów Bad Boys Blue i Boney M.
Cześć, cześć, cześć mieszkańców Lubelszczyzny i widzów telewizji Republika. To ja, Rui Carlos Ferreira, ex-Bad Boys Blue.
Oj, będzie się działo!
Czekam, bardzo mnie to interesuje, a tym bardziej, że mieszkam blisko tutaj na tym placu.
A my z Tofikiem obserwujemy budowę waszej sceny, no i wszystko dobrze tutaj chyba wychodzi, bo scena jest imponująca, bardzo duża.
To będzie wystrzałowa noc, poczuj w sobie wojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
Na chełmskiej scenie wystąpią Mik, Piękni i Młodzi, Kombi, Don Wasyl, Milano, Lombard, Ines, Excited i wielu innych. Zaśpiewa dla Państwa również nasza redakcyjna koleżanka Aleksandra Gołda.
Upał na plaży, słońce jest klimat, siedzenie w winnie, podajesz mi drina.
Chełm już za parę dni zamieni się w sylwestrową stolicę Polski.
W okresie świątecznym w ciągu zaledwie 3 dni na polskich drogach zatrzymano aż 512 pijanych kierowców. Alkohol i auto to nigdy nie jest dobre połączenie. A jeśli do tego dodamy jeszcze złe warunki na drogach, o wypadek nie trudno. A Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzega przed gęstą mgłą oraz marznącymi opadami.
W święta doszło do 70 wypadków, w których życie straciło 9 osób. Cały czas największym problemem jest jazda po spożyciu alkoholu.
To jest nasza plaga. Tutaj nie ma żadnego usprawiedliwienia dla osób, które wsiadają po spożyciu alkoholu za kierownicę, ale także i dla tych nie ma usprawiedliwienia, którzy na to pozwalają.
Polska policja zapowiada na przełomie roku wzmożone kontrole drogowe. Każdy kierowca będzie badany na zawartość alkoholu oraz narkotyków.
Najgorsze jest w tej chwili to, że nie tylko pijani wsiadają za kierownicę, ale także kierowcy po spożyciu różnych substancji psychoaktywnych i w tym jest bardzo duży problem.
Dziś nad Polską utrzymuje się gęsta mgła, która ogranicza widoczność do kilkudziesięciu metrów. Drogi mają być śliskie, o kolizję nie trudno. Policja apeluje, aby dostosować prędkość do panujących warunków oraz uniknąć gwałtownych manewrów. 34-latek z Warszawy zalety posiadania komórki lokatorskiej postanowił wykorzystać w dość nietypowy sposób. Zamiast zimowych przetworów magazynował w niej hurtowe ilości narkotyków. Policjanci Stołecznego Wydziału do Spraw Zwalczania Przestępczości Pseudokibiców zabezpieczyli w niej aż 28 kg różnego rodzaju środków odurzających. Wszystko o szacunkowej wartości 1,5 miliona złotych. Zatrzymanemu mężczyźnie grozi do 12 lat pozbawienia wolności.
Uniwersytecki Szpital Kliniczny we Wrocławiu pionierem terapii genowej u dzieci. Kilkumiesięczny Olaf stał się pierwszym w Polsce, a czwartym na świecie niemowlakiem uratowanym w ten sposób. Wszystko polega na podaniu zmodyfikowanych genetycznie komórek macierzystych dzieciom z ciężkim wrodzonym niedoborem odporności. To przełom w leczeniu rzadkich chorób genetycznych, a Wrocław staje się teraz ważnym ośrodkiem dla tego innowacyjnego sposobu. Nasi mali pacjenci nie muszą już szukać pomocy za granicą.
Sylwester coraz bliżej. Ekspres Plus doradzi, jak obchodzić się z fajerwerkami, bo nie wszyscy to potrafią, o czym świadczą liczne wypadki. Sprawdzimy także pogodę na Sylwestra, nie tylko tutaj w Chełmie. Jedziemy dalej.
Sąd ostateczny Hansa Memlinga należący do zbiorów Muzeum Narodowego w Gdańsku przejdzie konserwację. Prace restauracyjne nad arcydziełem potrwają do końca przyszłego roku. Pitbull miał swoją cegiełkę w powstaniu kryształowej kuli na nowojorskim Times Square. Piosenkarz dołożył do niej ostatni element. Teraz pozostaje odliczać do sylwestrowej zabawy. Zgoda, zgoda, a Bóg wtedy rękę poda. Słowa z zemsty Aleksandra Fredry sprawdziły się podczas corocznego festiwalu w Peru. Tu spory rozstrzygane są poprzez walki na pięści, które ostatecznie kończą się pojednaniem.
Opera Garnier w Paryżu jest jednym z najważniejszych symboli francuskiej kultury. To właśnie tutaj rozgrywa się akcja znanej na całym świecie powieści Upiór w operze. W przyszłym roku paryska scena świętować będzie jubileusz 150-lecia istnienia.
Opera Garnier powstała w latach 70. XIX wieku. Jej projekt przygotował znany francuski architekt Charles Garnier. Przez dekady budynek nie był modernizowany. Dopiero na przełomie wieków przeszedł generalny remont, który zakończono w 2006 roku. Obiekt zajmuje powierzchnię ponad 11 tysięcy m2, posiada widownię na 2200 widzów i scenę, na której może występować jednocześnie 450 artystów. Obecnie w tym pięknym gmachu wystawiane są tylko spektakle baletowe. Tryptyk Hansa Memlinga Sąd Ostateczny to jedno z najważniejszych dzieł sztuki w polskich zbiorach. By to liczące sobie już ponad 550 lat arcydzieło wciąż zachwycało, Muzeum Narodowe w Gdańsku ogłosiło plany jego konserwacji. Tryptyk zostanie poddany dokładnej analizie przy użyciu nowoczesnych technologii, które umożliwią ustalenie miejsc występowania nawet najmniejszych odspojeń i rozwarstwień malarskich. Prace mają rozpocząć się w lutym nadchodzącego roku. Przez wizjer podglądamy Atenę, suczkę, która może nie zdołała w Wigilię przemówić ludzkim głosem, ale postanowiła sprawdzić, czy w jej domu jest puste miejsce przy wigilijnym stole przygotowane dla zbłąkanego wędrowca. Po ponad tygodniu od zaginięcia piesek pojawił się pod drzwiami swoich właścicieli. Kiedy o 2:30 w nocy nikt na Atenę nie czekał, ta sama zadzwoniła dzwonkiem do drzwi, szczęśliwie budząc swoją właścicielkę.
Byłam podekscytowana, ale starałam się nie obudzić dzieci. Ale dzieci i tak same się obudziły z ekscytacji.
Takiej świątecznej niespodzianki rodzina na pewno się nie spodziewała, ale po długich i smutnych poszukiwaniach z radością mogła spędzić święta w komplecie.
Wielkimi krokami zbliża się sylwestrowa noc, a wraz z nią fajerwerki. Choć powinny kojarzyć się z rozrywką, to często prowadzą do tragedii. Co roku w Sylwestra przez niewłaściwe użytkowanie fajerwerków dochodzi do poparzeń czy nawet wypadków śmiertelnych. Kluczem do bezpiecznej zabawy jest rozwaga i przestrzeganie zasad bezpieczeństwa.
Petardy należy kupować jedynie ze sprawdzonych źródeł, przed ich odpaleniem przeczytać instrukcję obsługi i robić to wyłącznie na dużych, otwartych przestrzeniach. Materiały pirotechniczne może kupić jedynie osoba pełnoletnia. Policjanci i strażacy na bieżąco sprawdzają punkty handlowe oferujące fajerwerki. Wystrzałowej zabawy nie warto zaczynać przedwcześnie, gdyż prawo zakazuje używania wyrobów pirotechnicznych w miejscach publicznych za wyjątkiem 31 grudnia oraz 1 stycznia. W Sylwestra zadbać należy także o czworonożnych przyjaciół, by nie narażać zwierząt na odgłosy wybuchów, można powitać Nowy Rok na przykład zimnymi ogniami, które nie dość, że są bardziej przyjazne dla zwierząt, są też bezpieczniejsze, a odpowiedzialne korzystanie z materiałów pirotechnicznych to jedyna gwarancja przywitania Nowego Roku z radością i dobrymi wspomnieniami. Może to nie Fireball, jak śpiewał Pitbull, ale kultowa sylwestrowa kula z Nowego Jorku już prawie gotowa. Co roku 31 grudnia kula lśni nad Times Square i zaczyna opadać, gdy zgromadzony tłum wspólnie odlicza ostatnie sekundy mijającego roku. Kula waży prawie 6 ton i składa się z ponad 2600 kryształowych trójkątów. W jej przygotowaniu na sylwestrową noc pomagał sam Pitbull, którego taneczne hity z pewnością zagoszczą na niejednej sylwestrowej imprezie. Nadchodzący koniec roku to m.in. czas na zażegnanie wszelkich sporów. Jedni zrobią to poprzez podanie ręki, drudzy zwyczajnie przeproszą, ale w peruwiańskich Andach nie ma tak łatwo. Tu konflikty kończy się na festiwalu Takanakuy, który polega na walkach 1 na 1. Zawodnicy ubrani w tradycyjne stroje i maski godzą się w rytm radosnej muzyki i tańca publiczności i mimo zdarzających się kontuzji osiąga się cel najważniejszy – pojednanie.
Nagły wypadek samochodowy i przypadkowe spotkanie na oddziale ratunkowym w szpitalu. Sztuka pięknego życia, nowy film Johna Crowleya. To lekcja pokory i przepis na celebrowanie każdej wolnej chwili z tymi, którzy są dla nas najważniejsi. Produkcja trafi do polskich kin w piątek.
I ran you over. Sorry.
Kiedy Almut i Tobias, główni bohaterowie filmu Sztuka pięknego życia, trafiają na szpitalny oddział ratunkowy, zaczyna w nich kiełkować silna więź, ale nie będzie to proste love story, bo prawda o stanie zdrowia kobiety zmieni wszystko. To, co do tej pory stworzyli, zostanie wystawione na ciężką próbę. Nowa produkcja Johna Crowleya to wzruszająca, a w niektórych momentach zabawna, piękna historia o tym, co jest w życiu ważne. Zdjęcia do tego melodramatu kręcono w Londynie. Film trafi na kinowe ekrany w piątek. Poznaliśmy pierwszych artystów, którzy zagrają na Rockowizna Festival 2025. Na koncertach zorganizowanych w Gdańsku, Poznaniu i Krakowie wystąpią Acid Drinkers, Happy Set i KSU, ale niespodzianek jest znacznie więcej. Udział w wydarzeniu potwierdzili też Illusion i Wojtek Szymański. Na tę chwilę ujawniono dwa terminy imprezy. Festiwal odbędzie się od 21 do 23 sierpnia w porcie lotniczym Poznań-Ławica i od 29 do 30 sierpnia na lotnisku Rakowice-Czyżyny w Krakowie. W Teatrze Muzycznym Kapitol we Wrocławiu spektakl Ratpak i goście. Podczas tego widowiska teatralna scena przemieni się w Kiel Opera House w St. Louis. Usłyszymy znane i lubiane utwory w wykonaniu aktorów wcielających się w Franka Sinatra, Deana Martina i Sammy Davisa Jr. Będzie Everybody Loves Somebody, New York, New York i Mambo Italiano. A to wszystko przy muzyce na żywo kilkunastoosobowego big bandu wzorowanego na orkiestrze swingowej. Spektakl można obejrzeć od 2 do 6 stycznia. Mała Armia Janosika nie zwalnia tempa. Zespół, który swoim świątecznym występem podbił światowy internet, przygotowuje się do ostatniego w tym roku koncertu. Reporter Republiki odwiedził młodych muzyków podczas próby. Nawet podczas przygotowań ich muzyka robi wrażenie. Ci, którzy chcieliby na żywo posłuchać największej góralskiej kapeli w Polsce, mają jeszcze na to szansę. Zimowa trasa koncertowa będzie bowiem kontynuowana już od 3 stycznia, a naprawdę warto.
Ja bym chciał posłuchać. Przełom roku. Przełomu w pogodzie nie przyniesie. Wciąż sporo będzie chmur, z których popada deszcz. Lokalnie może nawet popruszyć śnieg. Temperatury niezmiennie dodatnie. Poniedziałek pochmurny i deszczowy w północnej części kraju. W pozostałych regionach mniej chmur i więcej słońca. Termometry pokażą od 3 do 6 stopni. Za to w Sylwestra pogoda mocno zamiesza. Najwięcej słońca zaświeci na Podkarpaciu, natomiast mieszkańcy północnej i centralnej Polski mogą spodziewać się opadów mieszanych. Na Podlasiu pojawi się śnieg, najcieplej będzie nad morzem 7 stopni. Nowy rok przywita nas dużym zachmurzeniem, ale także opadami deszczu i deszczu ze śniegiem na zachodzie i południu kraju. Większe przejaśnienia pojawią się w centrum. Na termometrach od 2 do 8 stopni.
Kto myślał, że bez Kamila Stocha nie ma turnieju czterech skoczni, no był niestety w błędzie. Impreza ruszyła, choć na starcie nie ma już mistrza z zębu. Są inni. W 73. edycji karty będą rozdawać raczej skoczkowie narciarscy spoza polskiej reprezentacji.
Zmagania rozpoczęły się od kwalifikacji na obiekcie w niemieckim Oberstdorfie. Niebawem dowiemy się więc, w jakich parach mierzyć się będą uczestnicy jutrzejszego konkursu głównego. Zwycięzcę całej imprezy poznamy po kolejnych zawodach w Garmisch-Partenkirchen, Innsbrucku i Bischofshofen. Tymczasem zaledwie 21 lat młodszy od turnieju czterech skoczni Noriaki Kasai wciąż odnosi sukcesy. Być może już nie takie jak za czasów swojej świetności, ale 14. miejsce w zawodach Pucharu Kontynentalnego wstydu nie przynosi. Co innego naszej kadrze, żaden z Polaków nie był w stanie pokonać japońskiego weterana. Sensacja na trasie zjazdu we włoskim Bormio. Fenomenalnym przejazdem popisał się Alexis Monney, który zanotował pierwsze w karierze zwycięstwo w alpejskim Pucharze Świata. W austriackim Semmering natomiast obyło się bez niespodzianki. Slalom gigant padł łupem Federici Brignone. Włoszka objęła tym samym prowadzenie w generalce. Wysoką 13. lokatę zajęła Maryna Gąsienica-Daniel. Sport to nie tylko ciężki trening i wyrzeczenia, pozwala również zwiedzić wyjątkowe miejsca. Przekonali się o tym broniący tytułu tenisowego United Cup Aleksander Zverev i Laura Siegemund. Reprezentanci Niemiec wybrali się na wyspę Rottnest, której symbolem są urocze kłoki. Ten ssak z podrodziny kangurów znany jest głównie z nieustannego uśmiechu. Szybko został uznany za najbardziej fotogeniczne zwierzątko na świecie, a także stał się idealnym partnerem do wspólnych fotek. Liczba odwiedzających wyspę wzrasta dzięki temu z roku na rok.
Za nami główne uroczystości z okazji rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. I mimo że ten udany zryw miał miejsce 106 lat temu, nawet dzisiaj ma on swoich zwycięzców i przegranych. I wcale nie trzeba ich wskazywać palcem. Wystarczy wsłuchać się w reakcję świętujących tłumów. Mówi więcej niż najlepiej przygotowana kampania wyborcza.
Dr Karol Nawrocki złożył kwiaty pod pomnikiem powstańców wielkopolskich. Tłum skanduje Karol.
Kwiaty złożą posłanki i posłowie pani Ewa Fedor, pan Franciszek Sterczewski, pan Szymon Szynkowski vel Sęk.
Proszę o zabranie głosu pana Szymona Hołownię, marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
Wygwizdany na uroczystościach patriotycznych. O, na taki przywilej to naprawdę trzeba sobie solidnie zasłużyć. Nie gratulujemy. I już teraz zapraszamy na 19:00, wtedy startuje program dzisiaj.
Polsce grozi chaos w sądownictwie. Kolejne rosyjskie prowokacje. Odliczamy do Sylwestra z Republiką.
Zanim dzisiaj, to jeszcze przypomnienie o kolejnej stacji ekspresu. To stacja Luz, a na niej Natalia Rzeźniczak. Miłej podróży. Do zobaczenia.